Elo, z tej strony Jegur, a to kolejny odcinek na moim kanale. No i ze mną jest dziś mój kolega z klasy, czyli Mikołaj. Przywitaj się.
Dzień dobry. Dobrze.
Aha. I jeszcze jest ze mną Maniek. To znaczy taką maksywkę. Co tak w ogóle ucichliście?
Dobra, Maniek w trakcie gry chyba.
A, dobra, Miki się odzywa.
Ja? Nie.
Nie. Dobra. No to Maniek oczywiście zginął.
To Maniek. No bo taki.
Ja powaliłem typa.
No i...
Idę go tam tego skrzesić, tak bym powiedział. Okej, dobra. Miki, osłaniaj mnie.
Już, poczekaj.
Okej, dobra, Maniek jesteś. Dobra, Miki, możesz mu dać ten szary pistolet.
Nie mam, bo pierwszy szary pistolet.
No właśnie go zgubiłem.
A ma ktoś ammo i weźcie, dajcie.
No wiem. Ktoś strzela. No i normalnie moje profesjonalne budowanie jest jak zwykle. Dobra. Gdzie on? Czego ja... Aha. No nie, no.
Leży.
Akurat strzeliłem w tym momencie, kiedy ty...
No i z niego lód dajcie mi. Dajcie mi lód z niego.
O, dobra. Chciałem coś szybko zobaczyć, przepraszam.
Dajcie mi lód z niego. Weźcie mi.
Myślę, że odcinek będzie trwał gdzieś do końca tej rundy, a potem najwyżej kolejny nagramy. Co?
Dajcie mi. Ale oddaj mi.
Wszystko mamy ci dać? Dobra. Chodź do strefy.
A mi ktoś da, może mi ktoś dać, jak to, ammo?
Ja tam za dużo nie mam. W ogóle ktoś ma snajpę?
Ale Miki ma bardzo dużo.
O, dawaj tę aptekę!
No to niech da.
Jezu!
<laughs>
Jezu, ja miałem mniej HP.
Dobra, nie daję ci ammo i tyle. Elo.
Dobra. To idziemy do strefy.
No chodź. Niech Maniek tam zginie albo tam.
A jaką miejscówkę? W sumie miejscówek nawet nie ma już. Oprócz zalewu zastoju, ale to...
Jest tylko zalew, ale... Czy nam chce tam się iść?
No. No możemy... O, typ!
Gdzie?
Widziałem, że coś się niszczy.
A no, tam jest.
Przeładuję sobie. Dobra, myślę, że damy sobie z nimi radę. Szybkie przeładowanie. Dobra.
O, wszyscy płyniemy.
Ja ich będę bombardował, bo mam najdziki.
No, granaty <laughs> normalnie najlepsze. O, widzę, tam się ktoś buduje.
No to jest chyba jeden tutaj chyba.
O, no co tak snajpą.
Nie, to jest czterech.
Ej, tu jest więcej niż... Nie, to jest więcej chyba. Oni się między sobą biją, jest. To ty, Miki, tak bombardujesz?
Tu jest. No zbombardowałem ich.
Zależy.
Launchpada używali.
Launchpad? Dobra, gdzie jest Maniek?
Widzę ich. Tu jest. Na górze wylądował.
Ale o Jezu, tu jest typ! Ja cię nie widziałem go. Ej, dobija. Jezu.
To ja mu też dobiję. Typa.
No to dobijaj. Niech ma ze swoje.
Ale już nas nie uleczy.
Uleczy.
Nie, nie mam gdzie.
No to znaczy wskrzesić. No nie wiem. Aha, wskrzesić też nie może. Chyba że kiedyś strefa będzie.
Tam na górze była pompa wolna, jeśli chcesz.
Jaka?
Znaczy szybka tam była, fioletowa.
Szybka była chyba. No. Ale weź też przy okazji karty restartu, to może kiedyś będzie taka strefa, że będziesz mógł ten.
Dobra, na górze?
Nie. Tak bardziej z boku domku.
No dwie na górze są.
O, gdzieś tu.
Weź szybko moją.
O tu, tak, za tą ścianą.
O!
Podnieś, bo może będzie okazja. No i tu jest.
Nie będzie można.
O!
No będzie można, jak się strefa ułoży.
Czekajcie się, jeszcze tą apteką uleczę. Zamiast PM-a wezmę.
No, a jakby ktoś chciał wiedzieć, to
Albo nie.
Mikołaj tutaj jest najlepszym członkiem naszej
Launchpad.
No właśnie.
ekipy.
To do strefy od razu polecę i się uleczę wtedy.
No, 7 osób zostało. No to znaczy 6, bo razem z Mikołajem to jest 6.
Fuck.
Nie, 7 razem z Mikołajem, ale oprócz Mikołaja to jest 6.
Weź.
Czyli oddział i no i para. Albo
Albo inaczej po prostu.
no. A tam widziałeś, że ktoś jest?
Ktoś walił skądś tam, nie? No ktoś walił do mnie.
Aha. Pewnie jakiś bambik, bo nie wiem. Nie wiem, czy to bambik jest. Chwila, zobaczę.
Kurde, se przeładuję.
Zobaczę przy okazji, czy mój filmik się już opublikował. Bo ja te filmiki teraz na zapas nagrywam.
Znaczy, teraz chyba dwa filmiki nagram. A więc no nie wiem, czy można powiedzieć, że na zapas.
O, ginął. O nie, no cały oddział jest na mnie chyba.
Dobra. Patrzę na moje te.
Ej, śmiesznie będzie, jak wygram. Bo ja raz wygrałem solo na oddziały.
No to zobaczymy. Aha, to fajnie wiedzieć.
No. Ale może jeszcze inne typy są.
Dobra, ja tam patrzę na mój kanał. Jest. O! Uwaga, czy będzie? Nie ma jeszcze. Jezu. To chyba coś będę musiał innego pokombinować.
Ej, gdzie są te typy? Teraz bez kitu.
Po drugiej stronie.
O!
Tam jakiś typ jest, bo strzał był.
Gdzieś strzał był. Tak, pa!
O! Na dole. Weź go skolapsuj.
Fuck! Właśnie kolapsuje.
Dobra.
Ale jeszcze są tam.
No wiem.
Buduj...
O, jeszcze tu. Otoczony normalnie.
No.
O, jeszcze kolaps.
Super. No nie.
O jest. Wreszcie tak skolapsują. Ale dobra, może.
Czterech jest na mnie. Nie wygram.
A no, faktycznie. Albo pary.
Nie, trzech. Trzech.
Ciekawie. No. Nie wiem, co za bardzo mam tu mówić. W ogóle Maniek ma echo i za to przepraszam. W sumie Maniek powinien przepraszać. O! Miki, dawaj.
No.
O nie.
Nie mogę budować.
Ale dobrze, dobrze żyjesz.
A dobra, sobie zejdę przynajmniej.
Wreszcie będą kolapsować. Chyba to źle, że zszedłeś na dół. Bo oni...
Nie.
No ale właśnie...
No chyba z RPG-iem będą walić.
No. Oni mają.
O!
O, są tu gdzieś.
Fuck, wiedziałem.
No.
Na dole typ jest.
Dobra. Wierzymy w ciebie.
Jest ich kilku. Po co trapa postawiłeś? No, jeden leży, ale... Dobra. Najważniejsze jest jak... Ej, jaki? Normalnie. Pros.
Też się szybko.
A co ja kurde robię?
No i masz RPGa. Nie wiem, czy będzie...
O nie! Nie uleczyłem się.
Dobra, spoko. Masz czas.
Jezu, ale stresuję się.
No, teraz poty.
Wygrać gierkę na odcinku jeszcze u ciebie.
No. Może być win.
O! Czekaj, czy on miał jakieś leczonko? Nie miał. Chyba nie biorę tej jednej potki, tylko RPG.
No, trzymamy za ciebie kciuki.
RPG wezmę. Głupi pomysł, ale może wyjdzie.
A masz ammo jeszcze.
Widzę. Jeden ammo do Znaczy w przeładowaniu.
Dobra, musiałem sprawdzić godzinę. Dobra, myślę, że w tym momencie możemy zakończyć filmik.
Kurde, szkoda, że harpunu nie mam.
A jeśli jesteście ciekawi, co będzie dalej, to obejrzcie następny. To pa!